Dzień dobry. Dzień dobry bladym świtem. Znaczy, w sumie dla kogo bladym? Z reguły wstaję koło 5 rano. Tak dla sportu i kondycji. A dzisiaj się powylegiwałem aż do 7. Uuu. Herbatka <clears throat> z rana. W moim ulubionym kubku, pamiętacie go? On jeszcze dziś nadal funkcjonuje. No tak, ja wstaję sobie wcześniej z reguły po to, żeby tak się przejść z psem, kiedy jeszcze jest pusto i blady świt jest i rosa na trawie. Pies lubi na przykład sobie łapy wyczyścić w rosie. Rano też jest zresztą inne powietrze. Jest pusto, nie ma innych wyprowadzaczy psów, więc <laughs> nie robimy awantur z Hiltonem. A czekajcie, muszę tą kamerę. Dawno nie nagrywałem przed kamerą. Jak dawno. Właśnie, no postkomentum nam się nazbiera, tak by się trzęsło, bo tu mi się podłoga buja w tej części pokoju. No to źle wyprofilowali podłogę, naprawdę. Niedobrzy panowie robotnicy. Wiecie co? Trzeba zrobić te postkomentum. To jest pierwsza rzecz. Druga, ja sobie z reguły rano robię też przegląd prasy, żeby wiedzieć, o czym potem mówię, ewentualnie myślę. To mi się zdarza, że myślę. <clears throat> Dzisiaj było takie rzucone na taśmę w BBC w wiadomościach po 6 rano o zmianach w kodeksie pracy, ale nawet nie tyle to. Było też rzucone o tym, że plan rządu jest, aby do końca czerwca wyszczepić, jak to brzmi jak bydło, nie? Wyszczepić bydło w postaci pracowników <coughs> domów starców i domów opieki. I pan, który jest jakby takim szefem wszystkich domów opieki, tych państwowych oczywiście, domów opieki i domów starców w Wielkiej Brytanii, powiedział, że oczywiście jest tam grupka ludzi, którzy mają medical exemptions, czyli mają jak gdyby takie medyczne, medyczny wyjątek, żeby ich nie szczepić, czyli mają jakby usprawiedliwienie, mogą być nieszczepieni z powodów zdrowotnych, ale ci, którzy nie będą się chcieli zaszczepić, a absolutnie nic nie szkodzi na przeszkodzie, żeby ich szczepić z punktu widzenia medycznego, będą niestety musieli się pożegnać z pracą od 1 maja. I tu się włączył do rozmowy, do dyskusji pan ze związków zawodowych, który powiedział, że przewidują, że w związku z takim postawieniem sytuacji spora część pracowników domów opieki i domów starców w Wielkiej Brytanii po prostu odejdzie z pracy. Mina pana szefa tych domów starców i opieki była taka lekko zmieszana, a mina pana ze związków zawodowych mówiła: i co nam pan kurwa zrobi? Nie mamy pańskiego płaszcza i co nam pan zrobi? No, może być ciekawa sytuacja. Myślę, że o tym będzie sporo dyskusji, bo to się przewijało cyklicznie co chwilę, jak gdyby w tych paskach na dole w BBC. Więc myślę, że to będzie temat dnia. Innym tematem dnia w Wielkiej Brytanii, bo my tego typu problemy mamy, że odnaleziono skamieniały odcisk stopy dinozaura gdzieś w północnej Anglii i o tym się przewijała druga część pasków. Także to mamy ten. To wczoraj było o szparagach na przykład, więc słuchajcie, to jest Anglia, nie?
Natomiast z Izraela nadchodzą ciekawe wieści, a mianowicie jakaś pani, nie pamiętam nazwiska, jakaś pani, która chyba jest lekarzem, rozsyła takie dramatyczne nagranie, żeby ratować i ludzi w Izraelu, żeby rozsyłać wiadomości, że co się dzieje, co prezydent Netanyahu, prezydent Izraela, tak się nazywa, wyprawia w tym kraju, że jest przymuszanie wszystkich do szczepienia obowiązkowego. Co prawda z punktu widzenia prawa to szczepienie w Izraelu nie jest obowiązkowe, ale jest obowiązkowe, bo jak się nie zaszczepisz, to ludzie tracą pracę, nie mogą wejść do teatrów, do centrów handlowych, nie mogą, dzieci nie mogą uczestniczyć w egzaminach na studia i tak chodzić do szkół i tak dalej, czyli jest zamordyzm. Płacz i lament niesamowity, viral po internecie, krąży to gdzie tylko może. A ja sobie tak siedzę i myślę i moja koleżanka pisze, zobacz, co się dzieje w Izraelu, ci biedni ludzie, coś tam, ja mówię, jacy biedni ludzie. Powiem wam tak, proszę mnie źle nie zrozumieć, akurat w przypadku Izraelczyków nie używam celowo określenia Żyd, bo Żydzi to jest grupa etniczna, a Izraelczycy to jest grupa narodowa, w sensie obywatele Izraela. Żydzi w większości oczywiście. Przypominam tylko, że Izrael z uwagi na swoje wcześniejsze działania militarne zajął sporą część swoich terenów, na których mieszka bardzo duża ilość Palestyńczyków i Arabów w ogóle, bo na przykład też Jordańczyków czy Egipcjan, ale zajął te tereny. I ludzi, którzy nie są Żydami, traktują jako ludzi drugiej kategorii. Wręcz jest wprost porównywane, że to, co Izraelczycy robią w Izraelu z nieizraelczykami, bardzo przypomina działanie tego, co robili naziści niemieccy z nie-Niemcami w czasie II wojny światowej. Czyli spychanie ich do wybranych obszarów, do gett i tak dalej, prześladowania, mordowania, bicia, wysiedlania na siłę, pozbawiania majątku i tak dalej, i tak dalej. Gwałty, tortury, bombardowania. I z tej właśnie uwagi na to, ja tak patrzyłem, moja koleżanka mówi, ale jak ty możesz tak powiedzieć, że ci nie jest, przecież to są ludzie. Ja wiem, że to są ludzie, tylko że ci ludzie, którzy teraz tam płaczą, oczywiście tam się pewno znajdą jakieś sierotki biedne, ale w sporej większości obywatele Izraela nie przeszkadzało im to, że zdyskryminuje się, morduje i prześladuje nieizraelczyków na ich terenach. Odwracali głowę, kiedy widzieli bitych na ulicach Palestyńczyków przez żołnierzy izraelskich, bo żyli w luksusie, który był wyhodowany na cudzym nieszczęściu. Izrael jest zbudowany jako państwo na cudzym nieszczęściu. Tereny, które zasiedlają Izraelczycy w nowo wybudowanych pięknych domach czy osiedlach mieszkaniowych, są zabierane prywatnym właścicielom, którzy byli nie Izraelczykami, na przykład Palestyńczykom. Wyburza się domy i całe wioski, nawet miasteczka palestyńskie po to, żeby stawiać tam nowe osiedla dla Żydów izraelskich, czyli dla Izraelczyków. I z tego punktu widzenia nie jest mi tych ludzi żal.
Karma wraca, to tak działa. Oni w tej chwili, część z nich płacze, że są dyskryminowani, prześladowani. Moi drodzy, czego się spodziewaliście? Wasz izraelski rząd w tej chwili robi z wami to samo, co robił wcześniej z nieizraelczykami. Trzeba było na to patrzeć i myśleć perspektywicznie, skoro oni robią tak, to za chwilę się zabiorą za nas. Tak to, moi drodzy, niestety działa. Dlatego no, jako człowiekowi jest mi żal, że dzieje się tam pewnie sporej części niewinnych ludzi krzywda, ale z drugiej strony jednak część tych ludzi wcale nie jest taka niewinna. Bo to, że ktoś do kogoś nie strzelił czy kogoś nie uderzył, to wcale jeszcze nie oznacza, że jest niewinny, bo odwracanie głowy jest taką samą winą jak wykonywanie jakiejś czynności. A jakoś Izraelczycy dotąd nie protestowali o to, że na przykład są oddzielne autobusy dla nich i dla innych. Nie protestowali, że są części miasta, do których tylko Izraelczycy mogą wejść. Co wam to przypomina? Te autobusy na przykład dla Żydów. Nur für Deutsche? Nur für Deutsche, to co w Warszawie jeździły tramwaje, czy w Łodzi, czy w innych polskich miastach w czasie okupacji, bo były tramwaje czy autobusy tylko dla Niemców. Polakom i innym narodowościom nie wolno było nimi jeździć. Karma wraca. Karma wraca, moi drodzy. No, wiecie, no pozostaje wysyłać dobrą energię i modlitwę, jeśli ktoś jest religijny i w celu zakończenia tego szaleństwa i ukrócenia łba tej bestii, ale <laughs> dosłownie bestii, ale z drugiej strony pewne rzeczy się mszczą. Właśnie to milczenie, to takie ktoś nie wyciągał pomocnej dłoni, a teraz do kogoś, żeby mu pomóc, a teraz sam chce, żeby mu ktoś pomógł, bo jest w podobnej sytuacji. No nie. Znaczy nie, że nie, no ale niech się nie, jeżeli znajdzie się ktoś, kto im pomoże, to super. Ale też jedną rzecz sobie zaprzepaścili, chociażby w mentalności wielu Polaków. Dobrze wiemy, jak w czasie II wojny światowej, w czasie okupacji Polacy jako jedyny naród w Europie z narażeniem życia, bo tylko w Polsce, na terenach okupowanej Polski pomoc Żydom była karana śmiercią, bo już w takiej Francji czy w Holandii było bardziej łagodne prawo, jeśli o to chodzi. Natomiast w Polsce za przechowywanie Żydów czy Żyda w domu, czy ukrywanie, czy pomoc im, karany był nie tylko sprawca tego, ale cała jego rodzina i to karą śmierci. Przypadków jest mnóstwo. Przypominam, że to Polacy mają w ogrodzie Yad Vashem, Instytut Yad Vashem, to jest coś w rodzaju Instytutu Pamięci Narodowej Izraelskiej. Tam jest taki ogród, gdzie sadzi się drzewka dla sprawiedliwych wśród narodów świata, czyli dla ludzi, którzy w czasie okupacji pomagali mniej lub bardziej z narażeniem życia ocalić ludność żydowską. I najwięcej drzewek sprawiedliwych wśród narodów świata ma która nacja? Polacy. Która nacja najwięcej poniosła ofiar śmiertelnych za pomoc Żydom? Polacy. A dzisiaj co Żydzi, w jaki Żydzi sposób traktują Polskę i Polaków?
Więc niech się nie dziwią, że Polacy zaczynają być obojętni, ale mało tego, wielu Polaków wyciąga naukę. Nie pomagajmy Żydom, bo oni nam potem wbiją nóż w plecy. Bo tak się działo po II wojnie światowej. Żydzi, którzy ocaleli z Holokaustu, bardzo chętnie wstępowali w szeregi bolszewików, którzy przejmowali władzę w Polsce i bardzo chętnie pastwili się, znęcali nad Polakami, szczególnie nad patriotami, żołnierzami AK, czy żołnierzami tak zwanymi wyklętymi, powstańcami warszawskimi itd. Przypomnijmy że to, że 80% prokuratorów i NKWD-owców i pracowników Służby Bezpieczeństwa i Urzędu Bezpieczeństwa w powojennej Polsce to byli z pochodzenia Żydzi polscy, którzy ocaleli z Holokaustu. Ja nie mówię, że wszyscy Żydzi są źli. Ja tylko mówię, że spora część z tych Żydów i że to, że 80% aparatu bezpieczeństwa było jak gdyby kierowana przez polskich Żydów, nie oznacza, że 80% Żydów była bolszewikami. To też nie jest tak, to tak też nie działa. Ja tylko mówię, jak wyglądały proporcje w zatrudnieniu i jak wyglądały proporcje w przejmowaniu władzy. I wtedy ci prokuratorzy, którzy skazywali na śmierć Polaków, nie mieli skrupułów. No, czyli oczywiście w ich mniemaniu ideologicznym z hydrą kapitalizmu i wywrotowym elementem społecznym, a oni budowali socjalizm wspaniały i równy dla wszystkich. To jest oczywiste, że z ich punktu widzenia, gdybyśmy na to patrzyli, to oni mieli rację. Ale z punktu widzenia historycznego już nie. No, prawda czasów obecnych, a prawda historyczna to się bardzo często rozmija ze sobą. Dzisiaj pewne rzeczy uważamy za oczywiste i etyczne, a one z perspektywy czasu się okażą potem nieetyczne, bo na przykład zmieni się system wartości też. System wartości zmienił się wśród ludzkości, no w Europie, w Polsce, wszędzie zmienił się na przestrzeni ostatnich 100 lat na przykład. W wielu aspektach życiowych. No, wiem, że trochę tak mówię, nie ten, ale to prawie do śniadania czy do robienia makijażu macie. I swędzi mnie czoło, nie wiem co to znaczy. Myłem się rano, więc to na pewno nie brud. <laughs> No i też moje żarty Jakubowskie, naprawdę, jak dziecko. Przepraszam, jak dziecko herbaty się można napić. No. Więc ciekawe mamy pogadanki. I tak, aha, i musimy wrócić do, czy nie musimy, tylko ja muszę w końcu zrobić postkomentum, to jest jedna rzecz. Czyli to moją ulubioną autorską serię, którą prowadzę od 5 lat, a od roku ją zawiesiłem. Postkomentum, czyli na żywo ci, którzy są moimi nowymi widzami. Taką serię stworzyłem kiedyś, że żeby udowodnić moim widzom, że ja nie jestem takim youtuberem, który olewa wszystkich, tylko naprawdę czytam wszystkie komentarze. Zrobiłem serię, że nagrywałem odcinki, co ileś odcinków nagrywałem odcinek, w którym czytałem tylko komentarze, oczywiście wybrane, a nie wszystkie, bo tego trochę za dużo, ale wybrane komentarze widzów i się do nich personalnie odnosiłem na wizji. To się bardzo widzom podobało. Mnie zresztą też, bo to fajna dyskusja była.
Dyskusja w stylu YouTube'owym, czyli jednostronna, że ja mówię, odpowiadam wam na pytania, a wy nie macie szansy się bronić. Przynajmniej nie na żywo, ale w komentarzach już tak. Dla tych ludzi, którzy mi mówią, że mam obsesję na punkcie Jackowskiego, czy kompleks jego, jaki ja... Spójrzcie na mnie, nawet niewyspanego do końca, i posłuchajcie, co ja mówię i potem proszę się zastanowić jeszcze raz nad słowami, że mam kompleks Jackowskiego. No i kurwa, już nawet nie piję. A on to dopiero daje w palnik. Kurwa, nie widać, po ryju widać po prostu. On ma, moja mówi, zostaw go, on ma chore serce. Ja mówię, jakby miał chore serce, to by tyle nie chlał. Chyba że po prostu się nie szanuje albo chce, nie wiem co chce. Natomiast no po prostu to widać. Wiem, bo przez wiele lat dużo piłem, więc wiem, jak wygląda morda przepita, czy rano, czy wieczorem. Różni się trochę odcieniem, ale jednak. No mnie zdrowie zmusiło do tego, żebym wrócił na tory życia nastolatka przed pójściem do liceum. Przed pójściem do liceum byłem święty, byłem santo subito, święty za życia, naprawdę. Tu, to tu natychmiast. Bez ukrzyżowania. Potem się to wszystko diametralnie zmieniło w ciągu zaledwie paru miesięcy i tak zostało na kilkadziesiąt lat. Ale to już za mną. W związku z tym, że przeżyłem 45 lat, niedawno skończyłem, <clears throat> nie wiem, czy to widać, skończyłem 45 lat, to stwierdziłem, że skoro jest to według przepowiedni niektórych wróżek i jasnowidzów z mojej rodziny i nie tylko połowa mojego życia, bo mam dożyć co najmniej 90, podobnie też tak dobiję do Filipa, księcia w sensie rocznikowym, znaczy nie rocznikowym, tylko w sensie ilości przeżytych lat, to ja z tego sobie w ogóle pomyślałem, kurwa, w moim 45-letnim życiu się już tak masakrycznie dużo rzeczy wydarzyło, że przez następne 45 lat ja nie wiem, co w ogóle będzie. Aż zagryzłem paznokcia. U stopy. <laughs> I no, to muszę zacząć dbać, skoro to jest połowa mojego życia, to czas wypadałoby trochę wystopować, wyhamować, czas trochę zacząć o siebie dbać, więc jest też i więcej sportu, i inny styl życia, bardziej spokojny, bardziej taki nacechowany powiedzeniem mam wyjebane, będzie mi dane, nigdzie się nie spieszę, nie przejmuję, coś się wydarzyło, z czymś nie zdążyłem, nie stresuję się tym już absolutnie, no nie zdążyłem. Przestałem się bać tego, że ktoś będzie, nie wiem, się złościł na mnie, że nie dotrzymałem słowa, bo z czymś nie zdążyłem. Po prostu mówię, nie zdążyłem z czymś. Jeżeli cię to złości, to weź relanium czy coś, nie wiem, zapal se jointa, bo ja już nie mogę, to zrób za mną. Znaczy w sumie mogę, ale nie chcę. Nie chcę, zwłaszcza że ograniczam palenie też dosyć ostro, więc innych rzeczy palić też nie chcę. No, a <laughs> chcecie to wierzcie, chcecie to nie chcecie to wierzcie, chcecie nie wierzcie. No, Jakubowski chce mieszkać w Budapeszcie. To jest moje marzenie. Mieszkać w Budapeszcie chociażby przez pół roku. I na wyspie Cooka. To jest taka wyspa na oceanie. Daleko. Koło Polinezji Francuskiej. Piękna, z atolem. Znaczy akurat tam atolu nie ma, ale atole są obok. Atol to jest takie odwrotna wyspa, w sensie, że jest naokoło, a w środku woda. <laughs> Znaczy naokoło tego, naokoło to jest woda.
Więc postkomentum i chcę i Q&A, bo przecież zleciłem na stronie, na stronie głównej, ja pieprzę. Na mojej grupie facebookowej Jakuboski76 Gadam Go Lubię. Linka znajdziecie w opisie pod spodem. Jest link do... Tak, to sobie klikajcie tam, wyjdźcie na moją stronę, w grupę Jakuboski76 Gadam Go Lubię i tam jest jako pierwszy post przyczepione pytania, zadawajcie pytania do Q&A, czyli question and answer, czyli pytanie i odpowiedź. I tam można jeszcze zadać pytania, ja wiem, że tam pytania są już od grudnia zadawane i to będzie zrobione. I to już teraz, zaraz będzie zrobione. No, poza tym, wiecie, no ja tak mówię, zwolniłem życie, ale też to mi pozwoliło powrócić do swoich wcześniejszych praktyk i działalności, między innymi do mojej autorskiej psychoterapii. I znowu mam coraz więcej osób zainteresowanych, które do mnie przychodzą z prośbą o wsparcie, wskazówkę czy pomoc, co też chętnie czynię. Linka do terapii też znajdziecie w opisie pod spodem, tam też jest mój adres mailowy, gdyby ktoś się chciał ze mną skontaktować, bo robię różne rzeczy z pogranicza ezoteryki, duchowości, jasnowidzenia, psychologii akademickiej i z po prostu życiowego podejścia do życia i ludzi. I dobrze mi to idzie. I to nie jest wcale narcyzm, ani potrzeba chwalenia się, tylko naprawdę jestem z siebie zadowolony i z tego, że tak dobrze to idzie. No. I tyle. To tak się poreklamowałem na koniec. No tak, no bo się muszę poreklamować, skoro już jestem w działalności na nowo, to muszę się poreklamować, że znowu to robię. No i wróżę z rąk i nóg, znaczy nóg akurat nie, z rąk też, ale jak ktoś osobiście, z reguły robię to online, więc nie dam rady, ale chętnie robię kartami i robię też po prostu głosem. Jak powiedziałem, jestem jasno słyszę. A co do jeszcze Jackowskiego, bo chcę dokończyć to, że kompleksy. Jak ktoś mówi, że mamy na jego obsesję, to nie jest obsesja, to jest po prostu to, że ten gość, on jako człowiek nie, ale to, co on robi, mnie mega wkurwia. Wkurwia mnie dlatego, że to, co on robi, jest oszustwem, jest kłamstwem. A ja kiedyś swojego czasu od jednego z moich mentorów usłyszałem takie słowa, że jeżeli widzisz kłamstwo lub fałsz i wiesz, że to jest kłamstwo i fałsz, to twoim obowiązkiem jest to nagłośnić i ujawnić i obnażyć. Tak też robię. Obnażam dlatego, że ten człowiek, mówię o Jackowskim, ja to zawsze powtarzam, bo ludzie zarzucają mi złą wolę i to, że go nie lubię albo że odbieram mu jego osiągnięcia. Nie, nie odbieram. Ten człowiek w zakresie poszukiwania osób zaginionych i przedmiotów zaginionych, innych rzeczy ma na swoim polu no, niezrównywalne osiągnięcia i powinien dalej się tym zajmować, bo to jest jego dziedzina jasnowidzenia, bo jasnowidz jasnowidzowi nierówny. Jeden się specjalizuje w zwłokach, inny w przyszłości, jeszcze inny w leczeniu, jeszcze inny w widzeniu aury i tak dalej. To jasnowidzenie jest bardzo szerokim pojęciem. To nie jest przepowiadanie przyszłości tylko.
Właściwie w jasnowidzeniu najmniej jest przepowiadania przyszłości. Tyle bym powiedział. Ja z kolei się specjalizuję i coraz bardziej rozwijam tą moją działkę jasnowidzenia bardziej w widzeniu człowieka jako całości i widzeniu jego, gdzie są jego problemy i jak one są powiązane, powiedzmy, jak to psychosomatycznie ze sobą się ma. I jaki to ma też często wpływ na materię. Ale no, to tak w dużym skrócie mogę o tym opowiedzieć więcej, jeśli będziecie chcieli. To oczywiście poproszę o pytania w komentarzach pod spodem. Wydaje mi się, że 20 minut na poranek z Jakubowskim, jego herbatą i waszymi makijażami u pań, ewentualnie myciu zębów u panów, to chyba w zupełności wystarczy. Na końcu, jak w radiowym podsumowaniu, dzisiaj mamy 15 kwiecień, zdaje się, tak? Roku pańskiego 2021. W Birmingham jest w tej chwili około 10 stopni. Planujemy w południe mieć około 18, co jest bardzo fajne, jest słonecznie, więc pewnie nie tylko raz wyjdę dziś na spacer z psem. Czego Wam i gorąco polecam, ponieważ brakuje nam słońca, a w słońcu jest pewna witamina, która jest nam bardzo potrzebna. Nie musimy jej wylukać w kapsułkach, wystarczy nam, że częściej na światło słoneczne wystawimy swoją buzię, ewentualnie inne części ciała. Oczywiście w miejscach publicznych te przyzwoite, bardzo proszę. Na własnych balkonach, dachach czy tarasach możecie robić, co wam się żywnie podoba. Kocham Was, moi drodzy, i do zobaczenia, do usłyszenia. Czekam też na Wasze pytania i na ewentualne kolejne jeszcze kilka pytań do Q&A, czyli question and answer, jeśli ktoś by chciał je zadać. Pozdrawiam serdecznie. Pa, pa.